My znowu w tych samych okolicznościach przyrody. To znaczy nie przyrody. Mamy dzieci za ścianą.
Domowych. W okolicznościach domowych.
Mogą nam przeszkodzić.
Ojej.
Będziemy rozmawiały o kobiecości. I zadam ci, Monika, takie pytanie.
Mhm.
Czy ty mogłabyś zostać pierwszą damą?
Nie.
Dlaczego?
Nie.
<laughs> Dlaczego nie?
Nie, jeszcze raz nie, nie.
Ale dlaczego nie?
A przestań.
W telewizji bym ciebie oglądała.
Ale mi nie, nie, no nie.
W kapeluszu byś <laughs> chodziła.
Nie. Nie chodzi o to, żeby być w kapeluszu czy nie w kapeluszu. Chodzi mi o to, że zero prywatności. W ogóle zero jakiegokolwiek stanu wolności.
Ale ty byś miała jedną prywatną godzinę dla siebie.
Ale przestań.
Jakbyś w kalecie się zamknęła, byś...
Ale jakie pozerstwo! Daj spokój. Te garsonki, a to tak, a to tak.
Ale ładną byś garsonkę miała. A ja ci powiem historię.
I potem ludzie piszą w internecie, a w tej to wygląda dobrze, a w tamtej to...
Oglądałam...
Nie.
Ale ja ci powiem, oglądałam taką historię. W telewizji pokazywali panią Stanisławę Gierek. Edwarda Gierka znasz.
No, słyszałam, człowieku.
Ze słyszenia.
Tak, ze słyszenia.
Człowiek, pierwszy sekretarz, to prawie jak król Polski.
Tak, prawie.
W tamtych czasach, nie? I miał on żonę Stanisławę.
Tamtych.
Oboje pochodzili z biednych rodzin i ta Stasia też taka była skromna kobieta była, no ale kiedy została tą pierwszą damą, sekretarzową, czyli królową, czyli prezydentową, jak zwał, tak zwał, to musiała się czesać.
Mhm. Skromna kobieta. Tak. Można powiedzieć. Mhm.
I wiesz, właśnie miała normalną fryzurę, ale później powiedzieli, że musi włosy mieć utapirowane i taki miała stojącą kulę miała na głowie.
A to wcześniej się nie czesała? Ojeju.
I przyznała się kiedyś, że ona raz w tygodniu tylko myła włosy.
Że?
Że jak kładła się spać, to się tak obkładała poduszkami, żeby ta kula cały czas była kulą.
O Boże, ale to jest straszne.
<laughs> No prawda?
No i widzisz, i weź tu zostań taką pierwszą damą.
Z kulą na głowie.
Nie, to się w głowie nie mieści.
Czyli z kulą u nogi.
Tak.
Ale co ci nie pasuje? Pieniądze byś miała, ochroniarza byś miała, kochanka byś miała.
Tak?
No!
A skąd wiesz?
Lady Di miała.
A Lady Di miała. No ale ona się z mężem nie mogła dogadać. To zupełnie inna historia.
Ale ty też, a chciałabyś się dogadywać z mężem. <laughs>
Każdy chciałby się dogadywać z mężem, jakby męża tam miał. <laughs> Nie.
No ja nie mam męża, to wiesz, to sobie mogę pożartować.
No ale słuchaj, z mężem się każdy chyba chce dogadywać, a że nie zawsze wychodzi, no to nie wychodzi, no.
Ale jakbyście byli prezydentami i prezydentkami, to cudowne byłoby życie.
Nie.
Obiady przy stole i biały obrus by był.
Mi się wydaje, że to jest życie z kalendarzem w ręku, że to jest życie nieprawdziwe. To już nawet pomijam, że tam się trzeba przed tymi...
Byś mogła sobie cycki zrobić.
Ale ja nie chcę sobie robić cycków. Nie potrzebuję. Nie, ludzie tacy nie mają fajnego życia, wiesz? To jest takie życie niby prawdziwe, bo ich, a tak naprawdę nieprawdziwe, bo to jest zawsze życie z mediami na plecach, z jakimiś spotkaniami, czy chcesz, czy nie chcesz, to musisz tam być, tak? No właśnie chyba dlatego Lady Di miała kochanka i nie odnalazła się tak w roli pozerstwa, tak? Jakiegoś nie potrafiła uprawiać. Nie wiem, nie. A ty byś chciała być pierwszą damą?
Tak.
Chrzanisz.
Bardzo.
Dlaczego?
No bo bym mogła w kapeluszu chodzić.
Toż i tak możesz chodzić w kapeluszu, ja ci kupię.
No ale będą patrzeć, jak ja idę z rondem na głowie, no daj spokój, a tak to bym miała wytłumaczenie. Jestem pierwszą damą, tylko że ja męża nie mam. No to jak mogę być pierwszą?
A jakbyś była pierwszą damą, to byś miała.
No tak.
No.
Chyba że ja zostanę prezydentem. To by się ludzie pochowali w piwnicach.
Ale to wtedy też będziesz chodzić w kapeluszu?
Oczywiście.
I ludzie w piwnicy.
Eleganckie kobiety <laughs> chodzą w kapelusze.
<laughs> A czemu ludzie by się pochowali w piwnicy?
No bo ja pierwszą damą? Ja? A widzisz, nie zaprzeczasz.
Nie no wiesz.
Nie, no ale fakt faktem zażartowałam z tą pierwszą damą, no bo to naprawdę jest no, takie życie, a nie życie.
Surrealizm. Wszystkie chyba pierwsze damy takie życie mają, ale może tego chcą, a może tak po prostu im się <laughs> życie ułożyło niechcący, a niechcący została pierwszą.
Na pewno się ułożyło. Nie, no bo słuchaj, chłop robi karierę, a kobieta nie ma nic do gadania.
No tak, w jakimś sensie tak.
Ale w życiu też w pewnym sensie tak jest. Nie mówię, że masz być pierwszą damą, ale tak musisz się dostosować trochę do faceta. Bo mąż pracuje.
No niestety żyjemy.
Bo mąż na takie i takie godziny ma.
Tak. Niestety żyjemy, pomimo iż się czasy zmieniają, to i tak kobiety są
Bo mąż zarabia więcej, ma więcej do powiedzenia i uderza pięścią w stół, jak mu coś nie pasuje.
Tak, to też. A nawet jak nie uderza pięścią w stół, to masz świadomość.
Przysłowiowo mówię.
Ale masz świadomość, wiesz, tego, że jesteś od niego w jakimś stopniu zależna i że byt twój i twoich dzieci jest związany z tym, w jakiej kondycji on jest i jak pracuje, tak? Więc musisz za każdym razem się z tym liczyć. No takie jest życie.
I musisz się pokazywać przy nim.
Jak?
Na przykład na <laughs> imprezach firmowych męża.
No tak, no to prawda, że faceci się jakoś tak prezentują przez kobietę też.
Jak to było? Jak to było w tej piosence Alicji Majewskiej? Bo męska rzecz być daleko, a kobiecie wiernie czekać. Zafałszowałam, źle zaśpiewałam, ale czujesz to, że facet ciągle gdzieś hen, hen daleko, a kobieta czeka.
No tak było, tak.
Z obiadem, z chochlą.
Ogniska
A potem, bo zupa była zasłona.
domowego pilnuje, dorzuca drewka.
Prawda? Drewka dorzucę.
A kim byś chciała być, jak nie pierwszą damą?
No jest. Ha, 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 ha. Kim ja bym chciała być? Ja nie wiem, czy ja już bym chciała kimś być. Powiem tak, ale ja już jestem stara i ja już chyba nikim nie chciałabym być.
Ty stara jesteś.
No to jeżeli bym miała zacząć swoje życie jeszcze raz od nowa, no to na bank chciałabym być aktorką.
O, ze spalonego teatru.
Ze spalonego teatru to już teraz tylko mogę być.
Ale to mogłabyś być pierwszą damą i aktorką. W sensie grać rolę pierwszej damy.
Nie!
Ty byś była najsłynniejszą kobietą w Polsce.
Coś ty, nie można być pierwszą damą i aktorką, bo na przykład aktorki czasami dostają scenę, gdzie muszą pokazać ramionczko.
Ramionko.
Ramionko i ramionczko przy okazji.
No tak. No.
No i nie da się połączyć tych dwóch rzeczy, tak? Świat nie jest tak otwarty, żeby pierwsza...
Świat nie jest taki zły. Świat nie jest taki zły.
No.
Niech no tylko zakwitną jabłonie. Ale znów fałszuję.
Ale przekwitły już, przekwitły.
To my przekwitłymy prawie.
Nie, my nie przekwitłyśmy. Tu się z tobą nie zgadzam. My jesteśmy teraz...
Przed chwilą powiedziałaś, że jesteś stara. Stara, ale jara.
No bo jestem za stara na takie realizacje i na takie myślenie, co ja bym chciała. O, tak mi się wydaje. O, w ten sposób.
Ja nie wiem, kim bym chciała być. Gwiazdą Instagrama? Nie za bardzo. Przyuważ, że wszystkie media społecznościowe, tam nie ma tej prawdziwości. Tylko jesteśmy kimś, kim chcemy być, a nie jesteśmy. Jak sobie wyobrażamy, jak powinnyśmy wyglądać. Chcemy się karmić tymi lajkami, opiniami innych.
W ogóle my żyjemy w takim świecie, który jest światem takim multimedialnym, tak? Wykreowanym, wymyślonym, światem z telewizora. My to gdzieś tak jakoś wchłoniemy, to wpada nam do głowy.
No tak. Taka lalka Barbie.
No tak, lalka Barbie jako wzór, jak ma wyglądać?
Kobieta jak ma wyglądać? Chociaż kupiłam mojej córce lalkę Barbie z szerokimi biodrami.
No to czyli coś się zmienia, czyli ludzie zauważają, że nie musi tak być, tak? Gdzieś się włącza jakieś myślenie, ale mi się wydaje, że i tak cały czas mamy kubełkiem sypane przez telewizję do głowy mnóstwo takich bajek, które w życiu nie istnieją. Na przykład taki temat, wiesz, nie chodzi mi może banalny temat reklamy, tylko że reklamy
Mhm. Ale powiem Ci, kochana, w reklamach, jak mi się kojarzy, teraz filtruję sobie reklamy w głowie, to albo kobiety się kremują, chcą pięknie wyglądać, albo kobiety sprzątają.
to też, ale generalnie reklamy też, no wiadomo, mają rozbudzić nasze jakieś ambicje, pożądania, marzenia, że coś mamy chcieć. <laughs>
No jak kupimy ten produkt, to musimy się lepiej poczuć.
To będziemy tak, będziemy fajniejsi.
A huk, czy się poczujemy? No po prostu reklama sprzedaje wartość jakąś dodaną.
Tak, i zobacz, jak wszyscy się na reklamach uśmiechają, jacy są szczęśliwi, że nie wiem, że mają ten, a nie inny krem do protez.
Nie, widziałam ostatnio, kobieta miała hemoroidy i nie uśmiechała się.
Nie, a jak zastosowała produkt, to już się uśmiecha.
Oczywiście.
No właśnie, i to jest Wszędzie jest w tych reklamach.
No tak, masz rację, uśmiecha
Takie to jest... Znaczy my się z tego niby śmiejemy. Chodzi mi o to, że my się śmiejemy z reklam, mówimy, że one na nas nie wpływają, tak? Ale one powodują, że my cały czas myślimy, że czegoś nie mamy, że moglibyśmy mieć lepszy samochód, tak? Że moglibyśmy sobie coś jeszcze kupić fajniejszego do domu. Żyjemy w takim świecie bardzo konsumpcjonistycznym.
Telewizor większy. Większy kapelusz.
No tak, tak. I cały czas jeszcze tak myślimy, mi się tak wydaje, że to gdzieś zostaje z tyłu w głowy w nas, że jeszcze nie mamy tego kapelusza, który powinniśmy mieć. Jeszcze ten kapelusz jest cały czas przed nami. Jeszcze powinniśmy zanim
Dlatego Hanka Bielicka miała tyle kapeluszy.
jeszcze biec i tam do tego kapelusza zmierzać. No.
A ty masz kapelusz?
Mam.
Naprawdę? Jak on wygląda?
Mam taki plażowy z bardzo dużym rondem, tak.
A plażowy to ja też mam. Rondem.
Taki, żeby słoneczko na mnie nie świeciło. Mam.
Dobrze się w nim czujesz?
Tak.
A widzisz, kapelusze są fajne.
Ja w ogóle bardzo dobrze wyglądam w kapeluszach.
Ja też, ja mam taki z mniejszym rondem. Taki bardziej sportowy, bardzo go lubię.
Ale kapelusze są... Właśnie, czy teraz się nosi kapelusze? A wyobraź sobie, teraz wszyscy raptem zaczynają chodzić w kapeluszach. Wszyscy. Idziesz ulicą i każdy ma kapelusz.
Jakbyśmy wsiadali do autobusu, każdy w kapeluszu, sobie wyobraź.
Każdy w kapeluszu. No to wiesz, i niektórzy w cylindrach na przykład. I tak cylinderek kładziesz na...
Ale elegancko kiedyś wyglądało melonik. Pan się witał, zdejmował, cudowne to było.
Nie.
Mężczyzna szacunek pokazywał, zdejmując melonik.
Tak mówisz?
No tak myślę.
No.
Czyli nie chcesz być pierwszą damą.
Nie. Nie, jak patrzę na naszą pierwszą damę, patrzę, jak ona te rączki układa, te stroje ma wszystkie szyte podobnie, tylko w innych kolorach i te włosy też takie natapirowane. Chyba to nie jest potrzebne. W ogóle ostatnio się zastanawiam nad rzeczami, które są mi potrzebne, które nie są potrzebne, co ja chcę, czego ja nie chcę. I właśnie, o, znowu zapętlę temat, jakby w pewnym sensie. Mi się wydaje, że człowiek jak się dobrze w siebie wsłucha, to wie, co jest mu potrzebne, a co nie, ale wiele rzeczy, które my uważamy, że są nam potrzebne, to naprawdę myślę, Ada, że kreuje w nas to po prostu świat, w którym żyjemy, świat współczesny, tak? Że człowiek współczesny powinien. I tu jest taka cała lista rzeczy, które powinien, tak?
Tak.
Powinien jeździć po świecie, powinien bywać w restauracjach, powinien, nie wiem, co, mieć tak a tak urządzone w domu, powinien mieć to i tamto wytarte, takim a nie innym sprzątnięte odkurzaczem.
Tak.
Mi się wydaje, że że my dużo rzeczy robimy takich, których wcale nie potrzebujemy, tylko nam się wydaje, że my musimy.
Masz rację.
Czy my jesteśmy szczęśliwi z tym?
No przez 5 minut na pewno.
No przez 5 minut, tak? I pytanie jest, czyje potrzeby zaspokajamy? Czy tymi butami zaspokajam swoją potrzebę, bo chcę je takie mieć, czy zaspokajam czyjąś potrzebę,
A ja lubię buty. Ja lubię buty mieć fajne i wygodne. Ale to ja myślę o sobie wtedy.
bo chcę mieć takie same jak psiapsiółki, jak koleżanki, bo chcę być akceptowana, to muszę kupić takie modne buty, bo jak będę miała te takie, co tam wiesz.
Ale nie to, że kupuję modne buty, tylko kupuję takie, jakie lubię. Słychać nasze dziewczynki.
Widzisz, o. I to do tego trzeba chyba dorosnąć.
Nie wiesz co, mimo iż dzieci oglądają te reklamy i ciągle czegoś chcą, to jednak są cudownie naturalne. I potrafią się bawić głupim ołówkiem.
To prawda.
My tego nie potrafimy już.
No ciekawe to jest, co powiedziałaś. Czy my dorośli potrafimy, tak? Cieszyć się z małych rzeczy?
No bo tak naprawdę, jak się spotykają nasze dziewczynki, to one tworzą swój własny świat. No my też tworzymy swój własny świat.
No. Piękne zabawki robią z modeliny, które są wielkości tych, które można kupić za grube pieniądze, a one się bardzo cieszą tym, co mają.
Rysują. Tak.
Ciociu, Lena niechcący postawiła sok na podłodze, ja go niechcący rozlałam stopą, no i
Tak.
Ale całkowicie?
No to trzeba wyszorować.
Czy tylko delikatnie?
tylko mam mokre skarpety i trzeba to...
A potrzebujesz skarpetki? Żeby...
Nie, nie potrzebuję.
No to musicie wziąć ręcznik papierowy.
Nie potrzebuję, one przeschną przez zabawę, a potem
Ale
Ale weźcie ręcznik.
najwyżej, kiedy będę szła, to już...
weźcie ręcznik i wytrzyj. Wytrzesz? Weź ręcznik.
A w co się najbardziej lubicie bawić?
Lekarza.
Lekarza. A kim byś chciała w życiu być?
Nie, ja nie lubię. Ja mam dwie najlepsze opcje.
Nie, nie mam żadnej.
No to kim byś chciała zostać?
Albo malarką, albo akrobatką.
Wow, a ty, Lena?
Nie wiem.
Lekarką.
Nie.
Ty chciałaś kiedyś być lekarzem od zwierząt.
No, ale on ciężko pracuje, ja tak nie lubię ciężko pracować.
<laughs>
A ja cały czas nie wiem, jaką pracę wybrać, bo
Pokolenie nam rośnie, co?
Już wiem.
cały czas mi się pojawiają nowe w
No.
Pocztę bym chciała wybrać w poczcie.
głowie, a jeszcze w dodatku nie wiem,
Na poczcie byś chciała?
<laughs>
którą.
Ale jako listonosz, czy jako pani, która przybija pieczątki?
Jako pani teraz się wie, ciągnie.
Ale to jest przecież łatwizna. Papier bierzesz i bawimy.
Proszę posprzątać pokój. Proszę posprzątać.
Ale jak my się bawimy?
Sok się wylał, posprzątajcie.
Będziemy niedługo się zbierać, Litka, także idź powycieraj i...
A będę mogła chwilę poleżeć na hamaku na balkonie.
Nie, już będziemy się zbierać, bo już jest godzina późna. Ja mówiłam ci, że jak będziemy wychodzić, to będziemy wychodzić.
A będę mogła zobaczyć widok z balkonu.
No to zobaczysz widok z balkonu,
Oczywiście, że tak.
Bo dawno go nie widziałam.
ale idź posprzątaj, słyszysz, co do ciebie mówię? Idź posprzątaj razem z Leną pokój.
No.
I wytrzyjcie tą podłogę, dobrze?
Podłogę wyszorować mi proszę.
Ale Lena, nie zaczynaj tego, proszę cię, my już tę scenkę rodzajową przerabiamy 1500 razy.
Ale my się już Ja nie mogę się ze wszystkim bawić.
Ty się prawie codziennie z kimś, Lena, ostatnio widujesz. Jak nie Hania, to Lidia.
Bawisz. No wymuszasz.
Na pewno się spotkamy dziś albo...
Znowu będę sama sprzątać.
Nie, Lena ci pomoże. To jest pokój Leny. Lenko, jak się pracuje na poczcie, też trzeba posprzątać to, co jest za okienkiem. No.
Dobre to są takie karty, na których są Ale ja chyba nie, ale ja nie mogę jej
Moja córka nie chce pracować.
Mówisz?
znaleźć.
Tak.
A kto chce pracować?
Nie wiem, ja nie.
Ale jest
Ale muszę.
Wszyscy musimy pracować. Praca to trud. A jak trud, no to się nie chce, tak?
Cierpliwość.
No.
Matka musi pracować ze swoim dzieckiem.
Nieustannie.
To były nasze dziewczynki. Twoja chce być artystką, a moja chce stemplować listy.
To się jeszcze może zmienić. To wszystko przed nimi. Pożyjemy, zobaczymy, życie pokaże.
Tak. Może będzie chciała być pierwszą damą. Kto wie.
Dokładnie.
Ja chyba muszę odpocząć.
Chyba tak. Chyba musimy.
To pa.
To pa.